Witam, w tym materiale chciałem Wam przedstawić partię, w której udało mi się pokonać przeciwnika, który był ode mnie silniejszy o ponad 500 elo. A więc zacznijmy. Ja zaczynam 1 E4, przeciwnik odpowiada E5. Ja gram standardowo skoczek F3, przeciwnik odpowiada skoczek C6. Ja w tym momencie decyduję się na partię hiszpańską, goniec B5. Jest to debiut rekomendowany dla graczy na wszystkich poziomach, tak więc na razie spokojnie. Przeciwnik odpowiada obroną Morphy'ego A6. Ja cofam normalnie gońca na A4. Następnie przeciwnik gra normalny ruch skoczek F6. Tutaj jest groźba zbicia pionka. Można na to nie reagować, po prostu zrobić roszadę, potem tego pionka można odbić, ale ja gram po prostu D3. W prosty sposób bronię tego pionka. Następnie przeciwnik gra B5, atakuje dalej mojego gońca. Ja po prostu odchodzę gońcem na B3. Dalej przeciwnik rozwija figury, gra goniec E7. Ja teraz robię ruch taki profilaktyczny C3, aby zwolnić tutaj pole dla mojego gońca, gdyby przeciwnik zagrał skoczek A5. Dalej przeciwnik robi krótką roszadę. Ja też robię krótką roszadę. Jest to normalny ruch tutaj. Dalej przeciwnik gra D6, zamyka tu pozycję. Tak też można grać. I ja teraz muszę wymyślić jakiś plan, żeby grać dalej. A więc planuję standardowo, jak w partii hiszpańskiej, przerzucić skoczka na pole D2, następnie F1 i finalnie na G3. Będę szukał ataku na skrzydle królewskim, a więc gram skoczek D2.
Przeciwnik w tym momencie rozwija gońca na długą przekątną, goniec B7. Ja, żeby zrobić miejsce dla skoczka na F1, gram po prostu wieża E1. Przeciwnik teraz gra ruch skoczek A5, atakuje mojego gońca białopolowego, więc ja po prostu go cofam na zwolnione wcześniej profilaktycznie pole C2. Następnie przeciwnik gra C5. Widać, że szuka jakiegoś ataku na skrzydle hetmańskim. A ja kontynuuję swój plan, gram skoczek na zwolnione pole F1. Następnie przeciwnik zagrał teraz ruch H6. Z pewnością przeciwnik chciał zagrać ruch profilaktyczny, aby nie wpuścić mojego gońca na pole G5. Jest to ruch profilaktyczny, ale też potencjalnie jest to jakiś punkt zaczepienia w przyszłości do ataku mojego na czarnego króla na skrzydle królewskim. Ja kontynuuję swój plan, przeprowadzam skoczka finalnie na G3. Przeciwnik w tym momencie zagrywa hetmanem na C7. Jest to jakieś wyprowadzenie hetmana. Wieże się widzą, jest to u niego koniec rozwoju. I teraz ja muszę przygotować sobie dalej plan. Zdecydowałem, że chcę atakować na skrzydle królewskim, a więc będę dążył do przestawienia skoczka do najlepszego pola przy ataku na krótką roszadę króla przeciwnika, czyli na pole F5 i gram najpierw ruch skoczek H4. Jednego z tych skoczków zdecyduję umieścić na polu F5. Przeciwnik w tym momencie gra wieżę z F na E8. Może jest to zrobienie jakiegoś miejsca dla króla w przyszłości, ustawienie się naprzeciwko mojej wieży, ale ja teraz, korzystając z tego, że zagrałem właśnie skoczkiem z F3, zwolniłem tu miejsce na hetmana, to podciągam swojego hetmana właśnie na pole F3, ponieważ budując atak na króla chcemy mieć jak najwięcej swoich figur blisko króla w ataku. Przeciwnik Gra ruch C4. Próbuje w jakiś sposób otworzyć pozycję. Ja na razie na ten atak na skrzydle hetmańskim nie reaguję. Kontynuuję swój plan. Umieszczam skoczka na F5 i decyduję się umieścić tam skoczka z pola G3. Dlaczego? O tym opowiem w najbliższej przyszłości, ale zrobiłem to celowo. Przeciwnik próbuje otwierać pozycję, bije piona na D3. Ja zwyczajnie odpowiadam, goniec bije D3. I teraz przeciwnik dalej próbuje otwierać pozycję, gra D5. I w tym momencie wszystkie moje figury są ustawione już, powiedzmy, idealnie do ataku. Skoczek na F5 atakuje krótką roszadę, drugi skoczek i mój hetman są blisko. Ciemnopolowy goniec na C1, chociaż nie został wyprowadzony, celuje w krótką roszadę czarnego króla. I w takim momencie, kiedy wszystkie figury są już ustawione idealnie do ataku, żeby zdobyć przewagę, potrzebna jest jakaś taktyka i ja w tej chwili się zdecydowałem na taki ruch. Była to właściwie ofiara ciemnopolowego gońca. Goniec bije H6. W tym momencie najlepszą odpowiedzią dla czarnego było nie reagować na tą ofiarę, nie przyjmować jej, ponieważ jeśli przeciwnik przyjmie tą ofiarę, rozbije pozycję czarnego króla, chociaż ja tutaj i tak mam już przewagę pozycyjną. Ale przeciwnik skusił się i zbił tego gońca. Ja w tym momencie wykorzystałem ten ruch i mam już, to był błąd, mam decydującą przewagę, żeby przeprowadzić kończący atak na króla. Daję szacha hetmanem na G3. I w tym momencie przeciwnik musi oddać figurę, zagrać skoczek G4, aby wykonać jedyny ruch, który bronił go przed matem w jednym na G7.
Ja teraz oczywiście mam prosty plan, zbiję tą figurę i co się stało? Hetman bije G4 i przeciwnik poddaje partię w tym momencie w 20. posunięciu. Dlaczego? Ponieważ każde odejście królem kończy się w tym momencie matem w jednym na G7. Jedyną kontynuacją dla czarnego, która chroni go przed tym matem w jednym, jest zagranie gońcem na G5, co spowoduje kolejne straty materialne, bo ja zagram szacha skoczkiem na H6. Król co prawda będzie miał tu jakąś drogę ucieczki, ale to spowoduje straty materialne u czarnego i pozycja na czarnego na skrzydle królewskim jest całkowicie rozbita. A więc przeciwnik w tym momencie zdecydował się poddać partię. I tym oto sposobem udało mi się na Chess.comie pokonać gracza, który był silniejszy o ponad 500 oczek, stosując partię hiszpańską, która dla niektórych, no niektórzy jej nie stosują, ponieważ dla niektórych wydaje się trudna, a ja tu przeprowadziłem konsekwentnie taki plan, który dał mi zwycięstwo. To był mój pierwszy materiał z szachów na tym kanale. Dajcie znać, czy Wam się podobał i czy chcielibyście więcej. Ja zamierzam z szachów w przyszłości umieszczać dalsze materiały. I to tyle w tym filmie. Trzymajcie się i do zobaczenia.